Witam w pięknej, malowniczo położonej wśród lasów i pól miejscowości Dulcza Wielka. Na podsumowaniu konkursu Drzewo Roku 2020 spotykamy się obok perełki naszej miejscowości, Lipy Świętego Jana Nepomucena, tegorocznej laureatki konkursu Drzewo Roku.
Ekscytujący wieczór ostatniego dnia konkursu, który mógł niektórych przyprawić o zawał. Raz sosna na pierwszym miejscu, za chwilę lipa na pierwszym miejscu. I tak co chwilę się to zmieniało. Aż do samego końca, do północy ta wygrana nie była jeszcze pewna. No ale to już mamy historię, to już jest historia. Wszyscy wiemy, jak się zakończyło.
Lipa Świętego Jana Nepomucena drzewem roku. Wierzył pan w zwycięstwo do samego końca?
Znaczy to oczywiście zawsze się wierzy, prawda, ale to jest zawsze duża niepewność. Pamiętam rok 2017, kiedy Wiśniowa startowała na Europejskie Drzewo Roku, też żeśmy się angażowali jako samorząd województwa podkarpackiego. Też były duże emocje. Życzymy też naszej Lipie, aby pierwsze miejsce zajęła w europejskich zawodach, w konkurencji, przepraszam. No i myślę, że to się uda, bo to jest tak, że tutaj potrzeba takiego zaangażowania społecznego. Tutaj ta aktywność była i myślę, że ona zostanie potwierdzona. No ważna sprawa dla Mielca, dla Dulczy, dla Radomyśla, dla Podkarpacia. Mówimy, że jest to lipa świętego Jana Nepomucena w Dulczy, ale ja uważam, że to jest w Podkarpaciu, prawda? Tak na to patrzę.
To teraz widzimy się na meczu.
Oczywiście tak pędzimy, żeby zdążyć.
Dziękuję bardzo. To stało się faktem. Lipa drzewem roku. Jakie działania na luty?
No, będziemy próbować, żeby w kolejnym etapie, tym razem już w konkursie na Europejskie Drzewo Roku, ta lipa też zajęła dobre miejsce, a być może nawet i zwyciężyła. Tym bardziej, że zachęca jest to, że w tym roku była 10. edycja i największa liczba głosów dotychczas w tych konkursach, jaka padała, to właśnie teraz była na tą lipę i to dobrze jakby wyrokuje na przyszłość i mam nadzieję, że będzie w czołówce, a mówię, liczę, że może nawet się uda wygrać.
Emocje były do samego końca?
Tak, do samego końca.
Były emocje, bo nie wiadomo było i ta szala raz przesuwała się na tą sosnę falenicką, raz na naszą lipę, ale jednak no, to determinacja i zaangażowanie wielu osób, można powiedzieć, że z całego świata, bo i Polonii, spowodowała, no i państwa media też się w to włączyły, za co chcę podziękować mediom i WCJ, że w tę akcję się włączyły i wsparły aktywnie. To przyniosło efekt i ta lipa wygrała. Myślę, że jest to drzewo, które jest bardzo ciekawe i godnie będzie reprezentowało Polskę na tym konkursie europejskiego drzewa roku.
Popołudnie na meczu?
No nie wiem jeszcze, czy dotrę, bo na razie tutaj jeszcze będzie chwila świętowania przy lipie. Zobaczymy.
Także miłego świętowania życzymy.
Dziękuję bardzo.
Skąd pomysł, aby lipę zgłosić do konkursu?
No, chcieliśmy lipie pomóc, troszkę ją rozpropagować, bo tak prawdę powiedziawszy na początku to niewiele osób wiedziało, że tutaj taka lipa rośnie, oprócz tego naszego właściciela, pana Tadeusza Kurka. A to był chyba bardzo dobry pomysł na rozpropagowanie, bo widzimy, że zainteresowanie bardzo duże. Właściciel to mówi, że już ma właściwie dosyć tego wszystkiego, bo co chwilę to jakaś wycieczka, to ktoś wchodzi na lipę, to chcą wszyscy oglądać, zawracają głowę, jak to on mówi. No ale naprawdę trzeba tutaj chylić czoła, że chciał, żeby to wszystko się działo z tą jego lipą, bo przecież jest jego prywatna własność.
Teraz czas na świętowanie.
Też tak myśleliśmy, dopóki nie dowiedzieliśmy się, a właściwie to doszło do nas, że trzeba się przygotowywać do następnego etapu. Lipa będzie reprezentowała Polskę w konkursie na drzewo Europy i już w lutym będzie kolejne głosowanie. Ale żeby było, powiedzmy, to głosowanie dobre, w sensie takim, żebyśmy mieli dużo głosów, no to pod lipą musi się coś dziać. Także szykujemy tutaj sporo takich różnych niespodzianek, koncertów, eventów, plenerów. Do zimy chcemy to wszystko zrobić, żeby można było potem rozpropagować właśnie po całej Polsce albo właściwie to nawet po całym świecie.
Życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo. No i oczywiście liczymy też na Was, bo bardzo nam pomogliście w tym pierwszym etapie i no jesteśmy właściwie pewni, że tak samo będzie w tym kolejnym etapie na drzewo Europy. Także propagujcie lipę świętego Jana Nepomucena, żeby została tym naszym drzewem Europy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.